Opowieść o Arce Noego to jedna z najbardziej mitycznie brzmiących narracji w Biblii, zawarta w Księdze Rodzaju i rozwinięta w Księdze Henocha. Bóg, rozczarowany wszechobecną niegodziwością ludzkości oraz tym, jak jego anioły współżyły z ludzkimi kobietami, postanawia oczyścić świat za pomocą monumentalnego potopu. Jednak pośród tego chaosu wyróżnia się jeden człowiek. Noe, wraz ze swoją rodziną i wybraną grupą zwierząt, które mają zostać ocalone na pokładzie olbrzymiej arki. Gdy burza ustępuje, a wody potopu opadają, według przekazu arka osiada na majestatycznych górach Ararat, leżących na terenie dzisiejszej Turcji, a historycznie będących częścią Wyżyny Armeńskiej. Kiedy wody Wielkiego Potopu opadły, arka osiadła na górach Ararat. To wszystko, co Biblia mówi na ten temat. I tutaj robi się ciekawie. Biblia zostawia nas w niepewności. Po tym, jak ostatnia para zwierząt opuszcza ogromne naczynie, narracja zmienia kierunek, a my zostajemy z pytaniem, co stało się z arką? Trudno uwierzyć, że tak kluczowy element podróży Noego został po prostu porzucony, a jednak arka nigdy więcej nie pojawia się w żadnych biblijnych tekstach. Ta tajemnica wokół losów Arki Noego wzbudziła niezliczone teorie, od tradycyjnych interpretacji religijnych po współczesne badania archeologiczne i naukowe. Przez wieki los Arki Noego był przedmiotem gorących spekulacji, prowadząc do rozmaitych teorii, od tych, które traktują Arkę jako realną, namacalną strukturę, po te, które widzą w niej fikcyjny element w ramach większej narracji. Pierwszą osobą, która odnotowała widzenie Arki w górach Ararat, był babiloński historyk Berossos, piszący pod koniec III wieku przed naszą erą. Mówi się, że w Armenii w górach Gordiańskich nadal znajduje się część tego statku, napisał Berossos, i że niektórzy ludzie zabierają fragmenty bitumu. Bitum to wodoodporna smoła, którą Noe pokrył arkę. Berossos twierdził, że ludzie używali wysuszonych kawałków tej smoły jako amuletów odpędzających zło. W ostatnich dekadach eksploratorzy ze Stanów Zjednoczonych i innych krajów skierowali swoją uwagę na najwyższą górę tego pasma i zorganizowali ekspedycję z nadzieją odnalezienia arki. Niektórzy teoretycy uważają, że arka została zniszczona lub rozebrana, podczas gdy inni twierdzą, że jej konstrukcja wciąż spoczywa ukryta gdzieś w rejonie góry Ararat. Zgodnie z tradycją judeo-chrześcijańską, według której Arka Noego osiadła na górze Ararat, jak podaje Księga Rodzaju, różne przekazy sugerują, że arka mogła przetrwać próbę czasu jako pomnik trwałego przymierza Boga z ludzkością. Na przestrzeni wieków wielu duchownych, w tym ojcowie Kościoła i średniowieczni teologowie, snuło spekulacje na temat możliwości odkrycia tego legendarnego obiektu. Z czasem pojawiły się teorie, że arka została albo zniszczona, albo wykorzystana na inne cele. Jej drewno mogło posłużyć Noemu i jego potomkom jako materiał budowlany. Inni sugerują, że tysiące lat doprowadziły do jej naturalnego rozkładu. Większość tych rozważań opiera się na wierze, ponieważ bezpośrednie dowody fizyczne na istnienie arki pozostają nieuchwytne. W czasach współczesnych wiele ambitnych ekspedycji próbowało odnaleźć Arkę Noego, szczególnie na stromych zboczach góry Ararat, ale żadna z nich nie dostarczyła ostatecznych dowodów.
W historii niezliczone osoby i grupy twierdziły, że widziały arkę lub jej fragmenty. Jednym z najwcześniejszych zapisanych relacji jest opowieść Flawiusza Józefa, żydowskiego historyka z I wieku. Pisał on o zobaczeniu szczątków arki na górze Ararat w swoim czasie, co podsyca zainteresowanie poszukiwaniem tej legendarnej relikwii. Co ciekawe, relacja Józefa przybiera inny obrót, gdy później wskazuje Haran, region w południowo-wschodniej Turcji, jako prawdziwe miejsce spoczynku arki, twierdząc, że miejscowi pokazywali jej szczątki ciekawskim przybyszom. W poszukiwaniach arki pojawił się również inny kandydat, góra Judi, również znajdująca się w Turcji, która wzbudziła dodatkowe zainteresowanie wśród poszukiwaczy tego starożytnego skarbu. Poszukiwania Arki Noego trwają, rozbudzając nadzieję i podziw w sercach zarówno odkrywców, jak i wierzących. W przełomowym odkryciu naukowcy rozszyfrowali kod starożytnego babilońskiego artefaktu, który może prowadzić bezpośrednio do miejsca spoczynku Arki Noego na terenie dzisiejszej Turcji. Ten niezwykły gliniany artefakt, znany jako Imago Mundi, uważany za najstarszą mapę świata. Datowany jest na ponad 3000 lat. Dr Irving Finkel, ekspert od pisma klinowego z British Museum, entuzjastycznie ogłosił: to najstarsza mapa świata na świecie. Zgodnie z relacjami biblijnymi, Arka Noego osiadła na górze Ary, Ararat, po 150 dniach potopu, który pochłonął całą ziemię. Arka bardziej przypominała pływający magazyn niż łódź, na co wskazują wymiary opisane w Biblii: ponad 130 metrów długości, 22 metry szerokości i 15 metrów wysokości. Idealnie zgadzają się z szacunkowymi wymiarami arki: około 157 metrów długości, 26 metrów szerokości i 15 metrów wysokości. Jednakże poszukiwania arki budzą liczne kontrowersje. Jednym z głównych punktów spornych jest formacja Durupunar, miejsce znajdujące się w pobliżu góry Tendurek, zaledwie 29 km od szczytu góry Ary. Ta fascynująca struktura w kształcie łodzi wydaje się odpowiadać wymiarom arki, co wzbudza entuzjazm wśród niektórych badaczy. Jednak sceptycy, zwłaszcza geolodzy, twierdzą, że formacja ta jest wynikiem naturalnych procesów geologicznych, a nie pozostałością starożytnego statku. W XVII wieku jezuita Athanasius Kircher stworzył ten plan pokładu, aby dowieść, że zwierzęta z całego świata mogły zmieścić się na trójpoziomowej arce Noego. Mimo że arka była o połowę mniejsza od wielu współczesnych statków wycieczkowych, miała pojemność magazynową równą około 370 wagonom towarowym. Niektórzy twierdzą, że to wystarczająco dużo miejsca dla pary każdego zwierzęcia i zapasów potrzebnych na rok pobytu na pokładzie, zwłaszcza jeśli Noe nie musiał zabierać wszystkich 20 tysięcy lub więcej gatunków zwierząt lądowych. Na przykład spekuluje się, że mógł wziąć tylko dwa psy, od których wywodzą się wszystkie inne rasy psów. Inni sugerują, że rozmiar arki bardziej odpowiadał ratowaniu zwierząt z regionalnego potopu niż globalnego. Dr Finkel wskazuje również na intrygujące powiązania między starożytnymi kulturami, wyjaśniając, Pierwsze miejsce, do którego docieramy, to Urartu, zaznaczone na mapie. Co ciekawe, Biblia mówi, że Arka Noego osiadła na górze o nazwie Ararat, która w języku hebrajskim odpowiada asyryjskiej nazwie Urartu. To znaczące powiązanie sugeruje, że historia ta ma wspólne korzenie wśród tych starożytnych cywilizacji. Każdego roku ta fascynująca opowieść przyciąga tysiące turystów do regionu wokół góry Ary, znanej również jako Ararat. Mitologiczna historia interesuje badaczy i filmowców, którzy próbują rozwikłać tajemnicę tej legendarnej narracji. Ten kawałek ręcznie obrobionego drewna jest częścią belki, którą francuski odkrywca Fernand Navarra twierdził, że znalazł w 1955 roku pod lodowcem na górze Ararat. Jednak drewno ma tylko około 1200 lat, co jest dalekie od daty potopu, który miał miejsce ponad 4500 lat temu. Wielu spekuluje, że Arka Noego uległa rozkładowi, argumentując, że woda zapoczątkowuje ten proces, umożliwiając rozwój grzybów, które niszczą drewno. Inni uważają, że siły glacjalne prawdopodobnie rozbiły arkę na kawałki i rozrzuciły jej drzazgi po zboczu góry. Niektórzy jednak nadal mają nadzieję, że fragmenty Arki Noego są wciąż zakopane gdzieś w śniegu. Historia Noego ma swoje miejsce nie tylko w Biblii, ale również w Koranie, gdzie podkreśla się, że Allah ostrzegł Noego przed nadchodzącym potopem, który miał zatopić ziemię. W odpowiedzi Noe zbudował ogromną arkę, zabierając na nią swoją rodzinę oraz pary każdego zwierzęcia i ptaka. Te głębokie tematy przetrwania i wiary wciąż znajdują oddźwięk w opowieściach starożytnych kultur. W XX wieku poszukiwania Arki Noego na majestatycznej górze Ararat osiągnęły nowy poziom intensywności. Śmiałkowie, tacy jak James Irwin, były astronauta programu Apollo, oraz Ron Wyatt, amatorski archeolog, organizowali ekspedycje w nadziei na odnalezienie legendarnej konstrukcji. Wyatt szczególnie pobudził wyobraźnię, gdy ogłosił, że odkrył strukturę przypominającą łódź w górach Turcji. Jego twierdzenia jednak spotkały się z dużym sceptycyzmem wśród archeologów i naukowców, którzy uznali je za niejednoznaczne lub jako błędną interpretację naturalnych formacji skalnych w miejscu znanym jako Deripona, odkrytym podczas pomiarów geodezyjnych w 1959 roku. Debata wokół istnienia Arki Noego pozostaje wysoce podzielona. Wielu ekspertów wątpi w dosłowną prawdziwość Arki jako fizycznego obiektu. Badania geologiczne wskazują, że koncepcja globalnego potopu, jak opisano w tekstach religijnych, jest mało prawdopodobna z naukowego punktu widzenia. Niektórzy naukowcy sugerują, że narracja o potopie może mieć swoje korzenie w rzeczywistych, lokalnych wydarzeniach powodziowych w starożytnej Mezopotamii około 7000 lat temu, kiedy to wody Morza Śródziemnego mogły zalać obszar Morza Czarnego, zmieniając jego krajobraz. W tym ujęciu Arka Noego mogła być inspirowana mniejszym statkiem zbudowanym przez historyczną postać w obliczu znaczącej lokalnej powodzi. Historia ta, przekazywana przez pokolenia, zyskała z czasem wymiar mityczny. Co ciekawe, epos o Gilgameszu, ceniony tekst mezopotamski, zawiera podobną historię o potopie, co sugeruje, że obie opowieści mogą mieć wspólne źródło w realnych wydarzeniach historycznych.
Inna interesująca teoria zakłada, że arka mogła zostać pochowana lub zniszczona przez siły natury. Lodowce, trzęsienia ziemi lub wybuchy wulkanów mogły zniszczyć wszelkie pozostałości drewnianej konstrukcji. Góra Ararat, będąca wulkanicznym olbrzymem, przez wieki doświadczała aktywności sejsmicznej, która mogła ukryć ślady tego legendarnego statku. Wśród różnych interpretacji wiele osób postrzega historię Arki alegorycznie, twierdząc, że nigdy nie była ona przeznaczona do odnalezienia jako fizyczny artefakt. Według nich poszukiwania są błędnie ukierunkowane, gdyż prawdziwa siła tej opowieści leży w jej duchowym i moralnym przesłaniu, a nie w materialnej rzeczywistości. Dla takich osób Arka Noego, podobnie jak inne biblijne historie, na przykład Eden czy spotkanie Jonasza z wielorybem, ma na celu przekazanie głębokich prawd o relacji człowieka z Bogiem. Skupianie się na fizycznym istnieniu Arki, twierdzą, może przysłonić główne przesłania opowieści: wiarę, posłuszeństwo, skruchę i odnowę. Ostatecznie, niezależnie od tego, czy Arka kiedykolwiek przemierzała wody historii, jej ponadczasowe zasady etyczne i religijne nadal inspirują i prowadzą ludzi. Współczesne debaty teologiczne często dotyczą tego, czy Arka Noego była rzeczywistym obiektem, czy jedynie symboliczną historią. Wielu progresywnych teologów chrześcijańskich i żydowskich uważa, że święte teksty, takie jak Biblia, często łączą mit z historią. Zgodnie z ich interpretacją, nie trzeba przyjmować każdego biblijnego wydarzenia jako faktu historycznego, by dostrzec jego duchowe i religijne znaczenie. Ten pogląd wpisuje się w mitopoetyczne podejście do Biblii, według którego opowieści takie jak ta o Arce Noego nie są przeznaczone do przedstawiania dokładnych wydarzeń historycznych, lecz mają na celu przekazanie uniwersalnych prawd o życiu ludzkim oraz potencjale moralnego i duchowego rozwoju. Biblia podaje, że Arka osiadła na górach Ararat, jednak starożytny żydowski tekst, Księga Jubileuszów, wskazuje konkretną górę o nazwie Luba. Nie dostarcza to jednak dodatkowych informacji na temat losów Arki po opuszczeniu jej przez Noego. Niektórzy twierdzą, że Biblia nie traktuje Arki jako obiektu świętego lub boskiego, co pozostawia pytanie o jej dalszy los otwarte. Argumentują, że gdyby Arka była istotna, Biblia poświęciłaby jej więcej uwagi. Mimo to poszukiwania Arki trwają nieprzerwanie od tysięcy lat, począwszy od VI wieku przed naszą erą, za panowania asyryjskiego króla Senacheryba. Według legend Senacheryb miał odnaleźć belkę pochodzącą z Arki i uznając ją za coś wyjątkowego, uczynił z niej idol. Plotki o Arce krążyły również w czasach wczesnego chrześcijaństwa, wzmacniając wiarę w jej istnienie. Opowieści o pozostałościach Arki podsycały jej tajemniczość. Biskup Epifaniusz z Salaminy na Cyprze w IV wieku wspominał takie historie, twierdząc, że szczątki Arki można było zobaczyć w regionie Gordene. Wśród starożytnych Ormian popularna była legenda, że Arka osiadła na górze Judii, jednak z czasem góra ta została pomylona z górą Ararat.
Opowieści o odkryciu Arki przetrwały do V wieku, w tym historia biskupa Nisibis, Jakuba z Nisibis. Podczas wyprawy w ormiańskie góry Jakub miał sen, w którym anioł nakazał mu zaprzestać wspinaczki. W zamian za jego wysiłki anioł wręczył Jakubowi deskę z arki, którą biskup miał zabrać na Cypr i przechowywać w bezpiecznym miejscu. Legenda o tej desce zyskała szczególną popularność wśród Ormian, którzy wierzyli, że wspinaczka na górę była zakazana. Uważali, że aniołowie chcą odstraszyć ludzi od szczytu, być może chroniąc arkę przed intruzami. Surowe warunki na wierzchołku góry, takie jak głęboki śnieg i strome klify, wzmacniały przekonanie o niemożliwości zdobycia tego miejsca. Ta wiara współgrała z ideą, że aniołowie strzegą ludzkości, zniechęcając ją do próby dotarcia na szczyt, gdzie mogła spoczywać arka. Zgodnie z interpretacjami islamskimi, Koran wspomina, że arka spoczęła na Al-Judi, utożsamianej z górą Judi. Według legendy Omar ibn al-Chattab, teść proroka Mahometa, miał odnaleźć arkę i wykorzystać jej drewno do budowy meczetu. Mimo to nie ma solidnych dowodów na istnienie arki na górze Ararat, chociaż wielu wierzy, że to właśnie tam się znajduje. W średniowieczu historiograf Heyton z Korikos odnotował obecność ciemnego kształtu na szczycie góry, który uznano za arkę. Z kolei angielski mąż stanu Sir Walter Raleigh sugerował, że mogła znajdować się gdzieś indziej w regionie Ararat lub na wschodnich krańcach Mezopotamii. W XIII wieku rabin Paterchio z Resenburga wyraził wątpliwości co do jej istnienia, sądząc, że do tego czasu powinna już ulec rozkładowi. Pierwsze udokumentowane zdobycie góry Ararat miało miejsce w 1829 roku przez Friedricha Parrota, który donosił, że Ormianie wierzyli, iż arka wciąż tam jest. Mimo że nie znalazł żadnych śladów arki, uznał wodę z lodowca na szczycie za świętą. W 1876 roku brytyjski historyk James Bryce, wspinając się na Ararat, twierdził, że znalazł kawałek drewna, który mógłby pochodzić z arki. Jednak później sam poddał w wątpliwość swoje odkrycie. W XX wieku poszukiwania arki nabrały tempa dzięki wsparciu kościołów ewangelicznych. W latach 40. XX wieku rosyjski lotnik Władimir Woskowicki twierdził, że zauważył wrak statku w pobliżu góry. To odkrycie miało doprowadzić do śledztwa wojskowego, które jednak zostało utajnione przez rząd rosyjski. Choć historia ta zyskała popularność, ostatecznie została obalona jako fałszywa. W tym samym okresie pojawiły się również doniesienia o kurdyjskich wieśniakach, którzy mieli odnaleźć dużą drewnianą konstrukcję na górze Ararat. Jednak szczegóły tych relacji są niejasne. W poszukiwaniu prawdy o Arce Noego Aaron J. Smith, odważny dziekan People's Bible College w Karolinie Północnej, połączył siły z niezłomnym Greenwaldem, by zbadać intrygujące doniesienia o tym legendarnym statku. Ich celem było zatrudnienie tajemniczego przewodnika o imieniu Rashid, który miał ich zaprowadzić do Arki. Jednak ku ich zaskoczeniu Rashid zniknął bez śladu. W raporcie Greenwalda zabrakło dowodów, a miejscowi, którzy rzekomo widzieli arkę na górze Ararat, okazali się równie nieuchwytni.
Legenda nabierała tempa, a jedną z najbardziej niezwykłych relacji przedstawił Ormianin-Amerykanin Georgi Hagopian. Opowiadał, jak w dzieciństwie jego wujek zabrał go na wyprawę, podczas której zobaczyli arkę. Ogromny, pokryty mchem statek na klifie, dostępny tylko z jednej strony. Co ciekawe, Hagopian twierdził, że miejscowe dzieci bez problemu odnajdywały arkę, podczas gdy doświadczeni odkrywcy stawali przed nie lada wyzwaniem. Jeszcze bardziej zdumiewał wujek Hagopiana, który próbował zabrać kawałek tej mitycznej konstrukcji. Jego próby, czy to piłowania drewna, czy użycia prochu, kończyły się fiaskiem. Te nieudane wysiłki wzmacniały przekonanie chrześcijańskich teoretyków, że Bóg chroni arkę przed zniszczeniem, pozostawiając ją nietkniętą jako dowód boskiej mocy. Wkrótce Bob Cornuke, pisarz i prezes Bible Archaeology Search and Exploration Institute, wysunął śmiałą teorię. Co jeśli arka wcale nie znajduje się na górze Ararat? W 2006 roku zespół Cornuke'a ogłosił sensacyjne odkrycie, masywną strukturę przypominającą skamieniałe drewno na górze Takht-e Sulajman w paśmie Alborz. Jej rozmiary odpowiadały arce. Naukowcy jednak odrzucili tę hipotezę jako wynik wyobraźni i błędnej interpretacji geologicznych formacji. W 2010 roku Cornuke ogłosił zakończenie poszukiwań, stwierdzając: zszedłem z góry z dowodami na istnienie Arki Noego, a nikogo to nie obchodziło. Tajemnica tej legendarnej konstrukcji pozostaje jednym z największych sekretów historii i religii. Czy arka wciąż spoczywa na górze Ararat? A może znalazła schronienie w innym miejscu? Czy też jest jedynie symboliczną opowieścią o wierze i przetrwaniu? Dyskusja trwa. Choć dowody na istnienie Arki Noego wciąż nam umykają, historia ta nie przestaje inspirować poszukiwań, teologicznych rozważań i